Proszę pana, szedłem sobie jak biały człowiek.
Najzwyczajniej w świecie.
Kiedy nagle to...
Zupełnie niespodziewanie.
A właściwie to... Skąd pan się tutaj wziął? Pan tutaj był przede mną.
No tak. Pan pyta, skąd ja się tu wziąłem. Pan raczej powinien pytać, skąd mi się tu wzięło.
Panie święty. Dźwięk taki przeciągły.
Nie, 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 nie.
Chociaż nie, nie. Raczej przerywany.
Upiorny.
Tak. Upiorny. Ale skąd ta piła u licha?
Może to nie była piła. Coś mnie tam obaliło na ziemię.
No ale co?
No najgorsza jest ta cała niepewność. I czy na ziemię?
No więc na co, jak nie na ziemię?
I czy obaliło? Wie pan co? Ja to już nawet nie jestem w stanie stwierdzić. Czy to było nawet obalenie. No takie klasyczne, wie pan, godne tej nazwy.
No nie, no to pieprzysz pan.
Wiem. Ale ja czułem się jednak leżący, taki obalony. Ale z drugiej strony jakiś taki się...
Taki... niedobalony.
Tak, niedobalony. Ale co ciekawe, ja nie mogę się na nic uskarżyć.
Przepraszam, a pan co wyprawia?
Ja jestem zwolennikiem wolności zewnętrznej. Nie podoba mi się ta cała sytuacja.
No a ja? No co, zostawi mnie pan tak?
<laughs> Co mnie to obchodzi? Żegnam.
Nie podwijałem nogawek. Nie przekładałem marynarki na drugą stronę, a wyglądam dokładnie tak samo jak pan.
To gdzie ta wyższość?
No, mniejszy nakład energii, a te same rezultaty. Plus oczywiście zachowanie wolności wewnętrznej.
Nie, jedno, <laughs> jeszcze jedno słowo o wolności wewnętrznej.
Nie, pan jest niesprawiedliwy. Przecież każdy ma prawo do takich poglądów, jakie mu są wygodne w danym momencie, proszę pana.
Gówno mnie to obchodzi.
A ja ostrzegam, że nie będę się bronił.